Nazywam się Bożena Krause, jestem mamą Patryka. Patryk jest moim drugim dzieckiem. Pierwsza jest córka, która jest starsza od Patryka i urodziła się całkowicie zdrowa, sprawna. A Patryk urodził się przez cesarskie cięcie z powodu wypadniętej pępowiny. I wychodząc ze szpitala miało być wszystko pięknie, ładnie, że dziecko jest ok. Nikt nam nic nie powiedział, że będą jakieś ograniczenia, że może coś wystąpić. I dopiero w sumie w wieku, gdy Patryk miał 8 miesięcy, byliśmy u pani doktor i poprosiliśmy o jakąś poradę, ponieważ coś się działo, powinien siedzieć, nie siedzi. No i wtedy zostaliśmy skierowani do neurologa. Są emocje wtedy, jest dużo pytań, dlaczego tak późno, dlaczego to nie zostało powiedziane wcześniej, że coś takiego może być. No nie jest łatwo, emocji jest dużo, dużo złości, dużo żalu. No miałam córkę i był syn, no nie było czasu na to, żeby sobie myśleć, się załamywać, trzeba było żyć po prostu. Trzeba było coś robić i się nie oglądać za siebie. Pasją Patryka jest teatr. Z teatrem zaczęło się, gdy Patryk chodził do szkoły w Poznaniu na Samarzewskiego, należał do kółka teatralnego. U nas w stowarzyszeniu był projekt Lato w Teatrze. No i od tego się zaczęło. Patryk złapał takiego bakcyla. Dzięki programowi Lato w Teatrze poznał panią Ewę, panią Grażynę. No i tak to się zaczęło, że później zaczęły się projekty teatralne w zamku w Poznaniu, w których braliśmy udział. I dalej była znowu scena robocza, następne przedstawienie z następną ekipą. No i do tego jeszcze dochodzi sport, gdzie byliśmy na pokazie takich trójkołowych rowerów, zwane mobilerami. Patryk jak wsiadł na taki rower, wypróbował i po prostu się rozkochał w tym rowerze, już on chce tylko ten rower na gwiazdkę, on już nic więcej nie chciał. No i tak się zaczęła nasza przygoda ze sportem.
No nie jest łatwo wyjść z domu z dzieckiem niepełnosprawnym, ale jak już wyjdzie się raz, drugi, to jest po prostu dla nas bardziej, jak to można powiedzieć, fakt, że Patryk ciągle mnie motywuje do tego, żebym ja też wyszła z tego domu. Człowiek ma więcej energii, więcej chęci do życia, może mniej narzeka, bo nie ma na co. Po prostu musi żyć. Jakoś trzeba. Że? Że w domu. W domu można zachorować. Tak, Patryk wychodzi z założenia, że w domu ludzie umierają i trzeba z domu wychodzić po prostu.